Hejka, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu. Ja teraz tak trochę menelsko, jest godzina jakaś 5 po 10. Ja sobie teraz piszę w Bullet Journal i zaczynamy od jutra z moim bratem rzecz kolejną z mojej bucket list, czyli Healthy Week. I ponagrywam może 1-2 dni z tego, bo cały tydzień moja pamięć w telefonie by umarła prawdopodobnie, więc zapraszam Was na kilka dni z Healthy Weeku. Już tłumaczę, na czym to polega. Wstaje się wcześniej, jest się bardziej produktywnym, ćwiczy się, je się zdrowe jedzenie i tak dalej. Więc zaczynamy od jutra Healthy Week, od poniedziałku do niedzieli chyba, albo od poniedziałku do poniedziałku, nie wiem. Więc serdecznie Was zapraszam na Healthy Week z nami.
A więc hejka, jest godzina za 8:10, ja jestem w kuchni i mam załamanie nerwowe, pora na story time. Chciałam sobie zrobić omleta, takiego dobrego, ale omleta zrobiłam, ciasto, wszystko było super. Dodałam jeszcze do granole, okazało się, że nie ma patelni takiej do smażenia. Wziąłem jakąś inną i on się rozwalił na patelni. Z jednej strony był spalony, a z drugiej strony był surowy i chciał się przewrócić. Musiałam go wyrzucić i teraz robię szakszukę. Tylko ja ich nie robię z... Ją nie robię z tych pomidorów z puszki, tylko z własnych i zalałam to wodą, za dużo tej wody jest i ona paruje teraz. Jestem tak głodna. Ja nie jem 2,5 godziny i ja jestem w stanie krytycznym. Udało się w miarę. No.
Okej, ja już zjadłam, w sensie ogarnęłam się i muszę się tylko przebrać, ale
muszę wam kogoś przedstawić.
Melcia. To jest Melcia. Nelcia, jak to woli, bo pani napisała źle imię w książeczce zdrowia. Jest to kotek europejski o umaszczeniu secret, czyli jest to takie wielokolorowe. Ma bardzo długą sierść. Ma ponad 2 miesiące. U nas jest jakieś 2 tygodnie. Tak. Więc przybywa u nas Nelcia, Melcia. Bardziej reaguje na Melcia, prawda? Melcia, Melcia, Melcia. No w miarę reaguje, ale jeszcze nie ogarnia.
Outfit. Ostatnio posprzątałam szafę, więc fajnie zaprezentuję Wam. <laughs> Czyściutko. O, Mela przyszła. Zawsze jak się jest w jakimś pokoju i pójdzie do innego, to ona przychodzi. Tak się prezentuje jej kącik. Tu ma kuwetę. Muszę ją posprzątać jutro albo dzisiaj. Drapak i miska. Ona jest w ogóle dla psa, ale Mela ją lubi.
Znalazłam wczoraj ten statyw, on jest piękny. Więc wybieramy outfit. Jest dosyć zimno, ale na krótkie spodenki w miarę spoko. Nie wiem, czy nie ubrać sobie leginsów. No, chyba ubiorę leginsy. I do tego, moi drodzy, ten top chyba. Musiałam go wyprać, bo on był brudny tutaj na o tu. Ale już spoko jest. Więc ten topik ubieramy. Wlazła mi do szafy. Jest typowe. Wczoraj mi wlazła w tą szufladę pod biurkiem. Musiałam ją wyciągać. Albo pod łóżko do szuflady też. Patrzcie, co za typiara. Ona dopiero była w szafie, a teraz jest tu. Chodź tu, Mela. O, posłuchała się! Ojejku! Ok, więc ja się ubrałam. Teraz muszę jeszcze użyć perfumes. Wyglądam następująco. 360. Super. Pokażę Wam, jaki rysunek wczoraj narysowałam. Jest on zerżnięty z Pinteresta, ale jest ładny. Podoba mi się. Mela tu przyszła. Tak, koleżanko? Brona chce iść. Proszę bardzo. Ała! Chcesz się bawić? Tak? Jej się teraz włącza głupawka. To jest normalne. I w losowej chwili się włącza głupawka. Ona, nie wiem, na przykład śpi, wstaje, zaczyna się bawić i znowu idzie spać. Więc to jest normalne. Użyję chyba tych perfum z Francji, bo one ostatnio ich dużo używam, zapominam, że je mam. To jest woda toaletowa tak naprawdę. Serio, jak ja idę do sklepu najbliższego na zadupie, a ja się szykuję jak na, nie wiem, na jakąś galę. Co? Co tam? Ja jej chyba obraziłam przodków. I dzisiaj dołożyć karmę. Piję sobie wodę ładnie. Hej, cześć, siemano, wróciłam, na się coś odpaliło. Przyszłam do domu, nigdzie jej nie ma. Patrzę, jest pod moim łóżkiem w szufladzie. Typowo. Więc kupiłam, słyszycie? Kupiłam dwie czekolady mleczne i masło. W sensie to jest jakiś miks. Ja ten przepis znalazłam na TikToku. Nie wiem, czy można ufać przepisom z TikToka. Chociaż pizza się udała.
Idziemy po szklankę wody. W sensie po moją... Natalcia mi kupiła na Węgrzech taką kulerską szklankę. W sensie to jest kubek, szklanka, no nie wiem, takie coś. Z tego się pije. W sensie to ma taką rurkę tutaj wyciętą. Tutaj leży mój plecak, bo jego nie używam w sensie nie używam go do szkoły, tylko jak jadę na przykład na nocowanie albo do sklepu na jakieś większe zakupy, to biorę plecak szkolny. Więc... O, coś. Idę znaleźć ten przepis, napiszę sobie go. I idziemy piec brownie. Dobra, obstawiam chyba, że ten vlog będzie tylko z jednego dnia, bo mam strasznie dużo materiału, bo teraz jak będziemy to gotować, to trochę mi zejdzie, więc ja ogarnęłam ten przepis, on jest po angielsku, więc musiałam to przeanalizować, o co tam chodzi. I mamy teraz rozpuścić czekoladę z masłem. 130 gramów, miałam rację, się zaświecę sobie tu. I okazało się, że mam za mało czekolady, bo ma być 100 gramów, a ja mam 90, więc będzie za mało. Ale trudno, mam nadzieję, że mam kakao. Proszę, żebym miała kakao. Mam kakao, to dobrze. Co? Na zdrowie. Robimy to w mikrofali, bo jestem leniwa i nie chce mi się tego robić nie w mikrofali, więc no. W sensie, że to chyba pójdzie szybko, tylko chyba najdłużej się je piecze, bo się piecze 40 minut albo do suchego patyczka w 80%. Ale ładna ta czekolada jest. Patrzcie, jaka ładna. Myślałam, że ona będzie taka prosta. Gdzie jest Nela? Gdzieś poszła, dobra. Ona jest roztopiona. Jest zimno na polu, ale ona jest roztopiona. Życie to iluzja. Moja koleżanka na obozie tak cały czas mówiła. Pozdrawiam cię, Wiktoria. Co by się nie działo, życie to iluzja. Gdzie jest waga? Halo? I need waga. Albo ona jest obok mnie i ja jestem ślepa. Gdzie jest waga? Tu jest waga. Mówiłam, że ona pewnie leży obok mnie, a ja jej nie widzę, bo jestem ślepa. Idealnie 130 jest. Dobra. Masło walimy do czekolady i wkładam na 30 sekund i że ma się sprawdzać niby co 30 sekund, czy ono się zrobiło, czy nie. Sorry, że ja tak przewalam tą kamerę. Dobra. Woda. Ostatnio mam straszną fazę na wodę, nie, sok nie, woda z sokiem się mówi. Mela, excuse me? Nic się nie rozpuściło, mam rację, mam rację. Dobra, dam na półtorej <laughs> minuty, co mi tam? Nie 10 minut. Oh yeah. Więc teraz będę ubijać jajka. Wow, z cukrem. Gdzie jest Nela? Gdzie jest Nemo?
Można na nią mówić Nemo. <laughs> Gdzie jest Nemo? <laughs> Dobra, ale to jest śmieszne. Gdzie są jajka? Tu są jajka. Ja ich nie posprzątałam po szakszuce. O, au! Dobra, 3 jajka. Cicho! Nikt nie pytał. Co tu się stało? Ja myślałam, że to jakaś zupa. Masło się roztopiło, a czekolada tak nie do końca. Więc mamy little problem. Takie coś się zrobiło. No nie, no ja za chwilę zaczynam. A nie, czekolada też się rozpuściła, dobra. Trzeba to pomieszać. Dobra, powiedzmy, że jest w miarę spoko wymieszane. Są jeszcze jakieś grudki, ale i tak potem to będę mieszać. Więc czekolado, ty sobie tutaj czekaj na swoją kolej. I robimy jajka. Już jedno jajko rozbiłam. Może tu Nela nie wlazła. Ona dopiero odkrywa zakątki tego domu. I to brownie jest bardzo szybkie i nie wiem, zastanawiam się, czy teraz nawet nie włączyć piekarnika. W sensie chyba włączę, jak zacznę to mieszać wszystko, bo w sensie strasznie szybko się je robi. Daję sobie półtora. Dobra, teraz idę to zmiksować i odezwę się, jak skończę miksować i będziemy dodawać resztę. Więc no, adios. Okej, oczywiście Nela uciekła, bo usłyszała mikser, więc ja już to zblendowałam, jest białe, w sensie blade i puszyste, więc chyba jest dobrze. Mam brudną kamerę znowu, no cholipka, czysto, okej. Teraz muszę wlać tą czekoladę chyba. Nie wiem, potem się okaże, że zrobiłam źle. Dobra, wlewamy czekoladę. Jak ja to zrobiłam źle, to się załamię. Ej, to tak wciągnęło do środka <laughs> i dalej wygląda, jakby było białe. Ale dobre. I to jest chyba ciasto, na którym najmniej nabrudziłam kiedykolwiek. Dobra, bierzemy czystą łyżkę. I teraz mąka i kakao. No, wytaruj, no halo. Dziękuję. 10 gramów kakao. A kakao mogę chyba więcej dam. O co chodzi? Jakby ta czekolada zginęła. Ja uwielbiam piec ciasta i w ogóle gotować. Serio, to jest moje hobby. Układamy blaszkę papierem. Nie mogę zamknąć szuflady. Czemu ja jej nie mogę zamknąć? Zepsułam szufladę. O co chodzi?
To jest lifehack, jeżeli chodzi o papier do pieczenia. Jak macie taką blaszkę, do której musi dojść do każdego kącika, to najpierw go zgniećcie tak w jak najmniejszą kulkę i potem wyprostujcie. I on wtedy wejdzie w każdy kącik. Trochę gęste, ale no nie wiem. Może ma takie być, nie wiem. Coś tam spadło i pewnie Mela coś strąciła. Typowo. Albo ona spadła, to też typowo. Ona jeszcze jest tak mała, że ona nie wyrabia na zakrętach czasami i jak biegnie se, to ona się ślizga łapami i przywala o ścianę na przykład głową. Albo się wywala na bok. Robi drifta. Strasznie niskie to ciasto. Jest to trochę dla mnie sus, ale okej, mamy takie niskie ciasto, teraz je wkładam. Czy to się nagrzało? 60, 70, 80, nagrzane, dobra. A więc tak prezentuje się ciasto, ono jest strasznie niskie, ale mam nadzieję, że wyrośnie, więc teraz idę się rozciągać, tylko na chwilę sobie odpocznę. Idę się rozciągać.
Jest serio przekochana. Miauczałam, dałam jej karmę taką świeżutką. Zjadła. I tak mi się położyła tu, w sensie ona tu weszła. Bo ja miałam tak ręce i montowałam film. I ona mi tak weszła tutaj. Serio jest przekochana.
Zaczynam sobie rozciąganko i do końca brownie jest jeszcze pół godziny, więc tak. I tu jest Melcia. <laughs> Hej!
Fun fact, oduczyłam się szpagatu. I jest taki meh.
Okej, więc ja już się jakby porozciągałam i teraz się będę dalej rozciągać, tylko tak po swojemu. Brownie się upiekło, jest super, ale ono jest jeszcze gorące i jeszcze go nie mogę ukroić, bo się rozwali. Jest strasznie niskie, jest jakoś takie.
Więc strasznie mało będzie, ale chyba będzie dobre. Więc idę się teraz dalej rozciągać i jak brownie będzie w dobrym stanie, to go pokroimy i zrobimy próbę testu. Niestety nie nagrałam próby testu brownie, ale jest tak dobre, tak dobre, że jak na moje pierwsze brownie, to wow, że mi się udało tak dobre brownie zrobić. Gdzie tam? Więc ono jest dobre. Następnym razem dałabym mniej cukru jednak, bo jest trochę za słodkie, ale ogólnie strasznie dobre. No, więc ja chyba chciałabym gdzieś dzisiaj wyjść. Trochę mi się nudzi, więc no, idę coś wykombinować, bo nudzi mi się w domu. <laughs> Udało się, wychodzę, jadę z Emilką na piknik. Muszę zabrać ze sobą kocyk, ale również zabieram ze sobą brownie, bo będziemy mieć... O, kawałeczka spadła. Będziemy mieć jedzonko i teraz Wam go pokażę. Ja zjadłam dwa kawałki. Ono już jakby wystygło w miarę, już jest takie sztywne, więc tak się prezentuje. Jak wyciągnęłam z piekarnika, to ono było takie rozwalające się w rękach, bo było takie mięciutkie i ono wtedy było najlepsze. No ale niestety jedziemy sobie na piknik nad wodę. Taki strumyczek. Fajny vibe tam jest. Już wezmę 6, żeby było parzyście po prostu. Już jest połowa zjedzona i to przeze mnie. Więc reszta jest zarezerwowana dla reszty. To można jeść, ja już tego nie tykam. Są oto i one. Idziemy spakować i też muszę wziąć koc. Nela sobie zarezerwowała miejsce na moim plecaku i ona cały czas tam leży.
And if you want to read my mind, just go ahead. There's nothing to hide. I'm so depressed.
Hejka, ja się od wczoraj do Was nie odzywałam. Jest jakaś 9:00 i złapał mnie katar niestety. Ale dobrze się czuję, mam tylko zatkany nos. Muszę dzisiaj posprzątać kuwetę na pewno i tu ogarnąć w ogóle, tu ogarnąć u Marci. I teraz idę się wykąpać i dopiero potem zjem śniadanie, bo nie mam zielonego pojęcia, co ja mogę zjeść na śniadanie.
Więc tak, dokładnie o to mi chodziło. Więc do zobaczenia później. A więc ja się już wykąpałam, ogarnęłam. Ogólnie ostatnio były na obiad pierogi, ja sobie teraz je podgrzałam z keczupkiem. I robię sobie herbatę angielską, taką o, czekajcie, mnie nie widać, taką o. I zjadam. I dzisiaj muszę jeszcze obrywać fasolkę, więc będę obrywać. <laughs> Nie chce mi się bardzo. No ja muszę. Bajo. Okej, więc sprawa wygląda następująco. Mam bardzo dużo do zrobienia rzeczy. Muszę posprzątać kuwetę, muszę umyć kuchenkę, muszę pozbierać tą fasolkę i wynieść śmieci. I mi się tak nie chce potężnie. I muszę zmontować film jeszcze. No nic, dobra. Więc dziękuję Wam, że byliście w tym vlogu dzisiaj. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji i zostawienie łapki w górę, więc dziękuję i do zobaczenia w kolejnym vlogu, więc adios.